Usłyszałem kiedyś od pewnego księdza zajmującego się studiowaniem Biblii takie stwierdzenie: tekst bez kontekstu rodzi pretekst. W pełni się z tym zdaniem zgadzam, bo wiem, że rzetelne podejście do studiowania Pisma Świętego, po to, aby zrozumieć tekst święty i potem go wyjaśniać, wymaga szerszego patrzenia na kontekst historyczny, geograficzny, kulturowy, językowy, na kontekst wiary. Dlatego patrząc na słowa Ewangelii z dzisiejszej szóstej niedzieli zwykłej, kiedy Pan Jezus mówi kazanie do swoich uczniów i do tłumów, które się zgromadziły na Górze Błogosławieństw, nie można pominąć kolorytu żydowskiego tego kazania. Bardzo dużo odniesień do kultury żydowskiej, do religii żydowskiej Jezus czyni, chociażby takie słowa jak faryzeusze, uczeni w prawie, prawo, prorocy pisane wielką literą, albo list rozwodowy czy wysoka rada. Jak je zrozumieć bez poznania tej kultury? Jan Paweł II mówi o tym, że poznając Chrystusa, poznajemy także judaizm. Jezus mówi, że żadna jota, żadna kreska w prawie się nie zmieni. Czym jest jota? Jota jest najmniejszą literką alfabetu hebrajskiego spośród 22 liter. Przygotowałem dla Państwa dzisiaj takie małe ćwiczenie. To jest pierwsze słowo Biblii, Bereshit, na początku. I w tym słowie, w tym miejscu znajdujemy literkę jota. Dosłownie taka mała kreska, nieraz pisana z ogonkiem. Jezus mówi, że to się nie zmieni. Przychodzi nie po to, żeby zmienić prawo czy proroków, ale po to, żeby je wypełnić. Czym chce Pan Jezus wypełnić prawo i proroków? Tym, czego zabrakło temu człowiekowi, który nienawidził swojego brata. Jezus chce wypełnić prawo tym, czego zabrakło temu człowiekowi, który chciał złożyć swój dar przed ołtarzem, a zdał sobie sprawę, że ma coś przeciwko swojemu bratu. Jezus chce wypełnić prawo tym, czego zabrakło temu człowiekowi, który pożądliwie patrzył na kobietę. I tym, który nie przestrzega przykazań Bożych. Jezus chce wypełnić prawo miłością. Obyśmy i my, słuchający tej Ewangelii, tego kazania Pana Jezusa na górze, wypełniali nasze życie miłością i na zło odpowiadali zawsze dobrem, które wyraża się najpełniej w przebaczeniu i miłości. Dobrej niedzieli Wam życzę. Szczęść Boże.